Po pierwsze, to, z czym mamy teraz do czynienia, czyli generatywna rewolucja, zwłaszcza w obszarze sztucznej inteligencji, to jest coś, co bardzo będzie wpływać też na sprzęty wokół, na świat fizyczny. Dlatego, że my dzisiaj mamy takie wrażenie, że ten chat GPT sobie w tej sieci zostanie. No nie, modele językowe mogą być też na krawędzi, mogą być na edge'u, mogą być zaimplementowane w masie sprzętów i absolutnie jestem w stanie sobie wyobrazić, że z tymi sprzętami będzie można w przyszłości swobodnie rozmawiać, jeśli tego będziemy chcieli oczywiście. To jest taki świat trochę rodem z Japonii. Ja tam niedawno byłam i okazało się, że bardzo dużo sprzętów tam mówi do ludzi. Mam wrażenie, że w naszej cywilizacji my nie jesteśmy do tego tak przyzwyczajeni. Może jeszcze lodówka, która wysyła SMS-a, że tam czegoś brakuje, to jest w porządku, ale sytuacja, w której, no nie wiem, z nami zaczyna rozmawiać w domu, to jest coś dla nas jeszcze mocno szokującego. Ale modele sprawiają, że taka interakcja jest możliwa i ona może być też dużo bardziej swobodna niż no, wszystko to, czego doświadczaliśmy do tej pory. Więc ja sobie wyobrażam, że będzie bardzo dużo gadania wokół, również gadania ze sprzętami i będziemy musieli pewnie dobrze poustawiać, z kim, z czym chcemy rozmawiać, bo w zasadzie wszystko będzie mogło się do nas odezwać.